Jadę właśnie do kolegi, który dzisiaj kupił sobie syrenkę. Jadę, żeby ją pierwszy raz zobaczyć i ewentualnie odpalić, jeśli się da. Ale sprawa polega jeszcze na tym, że to jest dość śmieszna historia, bo to jest syrenka, która została sprowadzona do Kanady wiele lat temu. Właściwie trudno ustalić z tym pierwszym właścicielem w Kanadzie, ile lat temu, bo raz on mówił 8, raz kilkanaście, no ale na pewno to jest wiele lat. Ten pierwszy właściciel z Kanady ją tutaj sprowadził i zarejestrował, ale zupełnie nie jeździł. Trzymał ją w jakimś magazynie, razem zresztą z innym Fiatem, małym Fiatem i dużym Fiatem. No i teraz zdecydował się w końcu po tylu latach sprzedać tą syrenkę. Mój kolega ją kupił i tak jak mówię, będziemy ją próbować uruchamiać. W ogóle po raz pierwszy otwierać maskę, zobaczyć, jak to wszystko wygląda, ewentualnie uruchomić, jak się da, i jeździć. No także jestem w drodze do niego. No także jest nowa reprezentantka polskiego przemysłu motoryzacyjnego w Kanadzie. To jest wspaniała sprawa, bo taka piękna żółta syrena właśnie przyjechała i teraz jest do kompletu tu razem ze wszystkimi innymi pojazdami. No te to są niezbyt polskie, ale tu jest z kolei jeszcze jedna polska maszyna. No i tak to wszystko bardzo ładnie wygląda. Szczególnie ta nowa żółta syrenka się prezentuje pięknie. No a tutaj jest dumny, dumny właściciel nowej syrenki. No więc tak, tu jest ta super królowa w żółtym kolorze. Fantastycznie ten samochód wygląda. Tutaj będzie miał dla towarzystwa takiego żółtego Mustanga w tym samym kolorze. O, tutaj Mustang się czai, trochę jest w cieniu. No a tutaj parę słów od dumnego właściciela. Raf właśnie nabył dzisiaj tą syrenkę. To jest, można powiedzieć, wykopalisko z tego, no, Barn Find, tak? Jak to się mówi?
Barn Find, chyba prawie tak, tak.
Barn Find, bo przecież stała dobre 15 lat w Kanadzie, nieodpalona.
Tak, nie była zapalona, tak.
W ogóle jak ktoś przywiózł ją do Kanady, taki trochę, można powiedzieć, dziwny człowiek, bo przywiózł trzy samochody polskie
Duży Fiat, Syrenę i Maluch.
i maluch i wszystkie trzy przez 15 czy 17 lat stały w tej zaparkowane, ale o tyle się postarał, że rejestrację załatwił.
Zaparkowane. Tak.
Kanadyjską przerejestrował, także miały wszystkie aktualne badania i numery kanadyjskie, także było łatwo to od niego odkupić.
Tak.
No i właśnie Raf się teraz super cieszy ze swojego.
No. Myślałem, że w życiu bym nie znalazł Syrenę w Kanadzie. A akurat tak wyszło się, że ten facet na imię ma Darek, co te samochody miał, przyszedł do nas season opener na Arkadzie parę tygodni temu i zaczął mi mówić o wszystkich samochodach, co on ma. I pierw tak nie wierzyłem, że on ma Syrenę, że ma Malucha, że ma dużego Fiata. I powiedział: chodź, ci pokażę.
Weszliśmy do samochodu, pojechaliśmy, zobaczyliśmy, pokazał mi tą syrenę, tak to tylko pół tą syrenę zobaczyłem, bo była taki pokrowiec miała na niej i od razu wiedziałem, że zakochałem się z nią. I porozmawialiśmy po parę tygodni, zrobiliśmy deal, że mogłem kupić i teraz syrena jest. Już myślałem, że nigdy nie znajdę syreny, nawet w Polsce, a nie w Kanadzie. Ale no i wyszło bardzo dobrze, bardzo fajnie. Trochę będzie roboty, żeby chyba się odpaliła i jeździła, ale bardzo jestem na to, cieszę się o tym.
No i tak, no bardzo świetnie. Tutaj przecież wiadomo, w syrence można się od razu zakochać, a szczególnie w takim dobrym kolorze. No i będziemy odpalać, będziemy tutaj walczyć z nią i odpalać. A może nawet nie będzie dużo walki, może się uda wszystko bardzo ładnie, bo wygląda na to, że jest w dobrym stanie.
No, może nie.
No to na razie tyle. Tak wygląda garaż marzeń prawdziwego miłośnika, każdego prawdziwego miłośnika samochodów dobrych. Piękne dwie żółte bestie stoją gotowe do jazdy, prawie że gotowe. No, tą trzeba jeszcze uruchomić, tą z lewej. Tak wygląda syrenka pod maską. Pierwszy raz otworzona maska od kilkunastu lat. To też tak trudno powiedzieć nawet dokładnie ile, bo właściciel się trochę plątał w zeznaniach. Raz mówił, że 8 lat, raz 17, raz 15, ale na pewno tu wynika z tego, że to raczej bliżej 17 niż 8. No w każdym razie tak wygląda. Ja uważam, że to jest świetny stan. Tu właściwie wszystko bardzo ładnie wygląda według mnie. Wszystko jest w pięknym stanie. Oczywiście będzie wymagało lekkiej poprawy, lekkiego sprawdzenia przed odpaleniem, ale jest jeszcze bardzo jedna fajna sprawa, że jest po prostu Centra, oryginalna bateria słynnej firmy Centra, perelowska bateria. No tak to wygląda. Także normalnie skansen. Skansen po prostu. Coś takiego. Tak właśnie wygląda. W chłodnicy jeszcze nawet był płyn. Trochę się wylało płynu chłodzącego, jak tutaj odkręciłem kranik. O, widzę, że pompa paliwa jest trochę starszego typu, nie ta fiatowska, tylko jeszcze taka ze szklaną bańką. No i jeszcze takie super dwa sygnały, także na pewno będzie pięknie, pięknie będzie trąbić, bo tu jest ten wysokotonowy i niskotonowy. Także na pewno będzie szalała jak burza.
Tak się prezentuje w środku ta 105. Tu ma zmianę biegów przy kierownicy. Tapicerka w super stanie. Oczywiście była remontowana, poprawiana. To nie jest fabryczne, ale tu jest jeszcze taki bardzo ładny, egzotyczny taki motyw, taka firaneczka. I to zupełnie mi przypomina tak jak hinduskie ciężarówki, hinduskie autobusy. No w każdym razie jakiś właściciel w Polsce, powiedzmy te 15 czy 20 lat temu, może był Hindusem, <laughs> no w każdym razie założył sobie takie super firaneczki. No to właściciel już planuje to zdjąć, bo to jest spory obciach. No i z tyłu też jest taka firaneczka. No i tak to wygląda.
Powrót późnym wieczorem, niestety nie udało się uruchomić tej żółtej syrenki, ale ogólnie twierdzę, cały czas twierdzę, że jest w doskonałym stanie, jej kondycja jest bardzo dobra. Po prostu ma rozrusznik, zły rozrusznik, ma zwarcie, rozrusznik słabo kręci, grzeje się, dym z niego leci. Trzeba zregenerować rozrusznik i będzie wszystko dobrze. Zwróćcie, YouTubeowicze, uwagę na te zielone cyferki tutaj na dole ekranu. To jest moje nowe, właśnie nie nowe, tylko naprawione EGT. Niezbędna sprawa do tuningu dwusuwa.